Rozmowa dnia.
A razem z nami już teraz poseł P S L u Trzeciej Drogi Marek Sawicki. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, z pańskiego doświadczenia jako no, byłego ministra rolnictwa chciałbym skorzystać. Mamy częściowe porozumienie, a właściwie to uzgodnienie z częścią środowisk rolniczych. Czy to jest maks, na co mogą liczyć protestujący, czy są jeszcze jakieś asy w rękawie?
No to trzeba by zaprosić ministra Siekierskiego, ewentualnie pana premiera. Nie wydaje mi się, że to byłby koniec propozycji rozwiązań, bo sama kwestia regulacji obrotu towarami z Ukrainą to jest rzecz niewystarczająca. Natomiast ważne, co na szczycie w Brukseli klimatycznym przedstawi premier i przedstawi polski rząd, bo tam oczekujemy jasnych stanowisk, jasnych decyzji w sprawie zablokowania Zielonego Ładu w tej części rolnej, pozostawienie tylko i wyłącznie spraw związanych z energią odnawialną, bo ta powinna być rozwijana i w dużo szerszym zakresie powinni w tym procesie uczestniczyć rolnicy i gospodarstwa. Natomiast cała reszta jest po prostu zupełnie zbędna w tych warunkach gospodarczych Europy i świata, które mamy w tej chwili, także w warunkach wojny, więc nie wiem, z jakimi środowiskami do końca porozumiał się minister Siekierski, bo wydaje mi się, że jeśli to porozumienie zostało zawarte, to powinna być jakaś szersza konferencja prasowa, informacja dla uczestniczących w tej chwili rolników na protestach, wyjaśnienie szczegółów i być może to by spowodowało złagodzenie tych protestów i odstąpienie rolników od, od protestów. Natomiast jeśli mamy do czynienia z grupą rolników, która spotkała się w Jasionce i, i z panem ministrem Siekierskim, to porozumienie zawarła, a pozostali tego nie będą akceptować, to też nie jest to dobre rozwiązanie i wydaje mi się, że trzeba jeszcze poczekać.
No właśnie, tutaj jeżeli chodzi o sygnatariuszy tego porozumienia, jest raptem kilka instytucji związanych z rolnictwem, ale też takich nieformalnych bardzo. Ta reszta pozostali no, nie są zadowoleni, jeżeli chodzi o formę, w której przeprowadzono te negocjacje. A jeżeli chodzi o Unię Europejską, pan wspomniał, panie ministrze, panie pośle, o, o tym, co Donald Tusk na forum unijnym może ugrać. No właśnie, może, czy raczej będzie ciężko ze względu na to, że jest już końcówka kadencji Komisji Europejskiej i Bruksela będzie szła swoim torem. Już tyle, ile mogła, tyle się wycofała ze swoich zapisów.
Otóż właśnie w tym momencie może dużo więcej, dlatego że wszystkie środowiska polityczne przygotowują się do eurowyborów. To jest końcówka kadencji tej komisji. Komisja na czele z Januszem Wojciechowskim w sprawach rolnych popełniła ogromny błąd przed wojną rosyjską w Ukrainie. To jest pokłosie także porozumień paryskich z dwa tysiące szesnastego roku, które rząd PiS akceptował, więc Te błędy, które wtedy zostały popełnione i przygotowany Zielony Ład, ale dla rolnictwa przede wszystkim Krajowy Plan Strategiczny, no tysiąc czterysta stron dokumentu opasłego, którego nikt w Ministerstwie Rolnictwa, jestem przekonany, w dwudziestym roku nie czytał, a już na pewno nie czytali go urzędnicy w komisji i sam pan komisarz, a jednak go podpisali. A to w tym planie strategicznym jest cały Zielony Ład, są kwestie ekoschematów, są kwestie warunkowości, są kwestie wyłączeń gruntów z produkcji, w tym także powrót do zalewania torfowisk. To są wszystkie te elementy tam zapisane i ci urzędnicy Prawa i Sprawiedliwości, ale przede wszystkim politycy, którzy to akceptowali i wysyłali do Brukseli, jakby dzisiaj udają, że o tym nie wiedzieli, więc teraz trzeba się z tego wycofać, są inne zewnętrzne uwarunkowania i to, czego ja oczekuję od mojego premiera, mojego rządu w tej chwili, to przede wszystkim stworzenie przynajmniej dziesięcioletniego w Brukseli funduszu humanitarnego, gdzie nadwyżki żywności z Europy przez najbliższe dziesięć lat w ilości co najmniej dwudziestu milionów ton zbóż i jego pochodnych będą włożone w rejony głodu, w rejony biedy, tam gdzie ludzie potrzebują tego jedzenia, więc Afryka, Bliski, Daleki Wschód. Natomiast to odciąży rynki europejskie i oczywiście nie spowoduje jakiegoś boomu cenowego, ale sprawi, że przynajmniej magazyny w jakiejś części zostaną opróżnione i będą gotowe na przyjęcie nowych zbiorów po żniwach. I, i takich działań oczekuję i mam nadzieję, że te działania będą skutecznie w Brukseli podejmowane. Podkreślam, że to, że jest końcówka kadencji komisji i że politycy zobaczyli gniew rolników nie tylko w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej, wszystkim politykom wszystkich partii kandydujących w najbliższych eurowyborach powinno dać wiele do myślenia.
To spójrzmy teraz, panie pośle, na kolejną kwestię. Do Sejmu na dniach ma trafić wniosek o Trybunał Stanu dla prezesa N B P Adama Glapińskiego. Pan będzie głosował za?
Tak, ja będę głosował za, bo mamy tam do czynienia z sytuacją, w której pan prezes Glapiński częściej, że tak powiem, prowadził konferencje prasowe niż zajmował się zarządzaniem Bankiem Polskim, a sprawa chociażby nielegalnego wykupu obligacji i wsparcia rządu w sytuacji potrzeb finansowych jest niezgodna z konstytucją, tak jak chociażby niezgodne z konstytucją są kolejne, kolejne podejmowane decyzje przez Narodowy Bank Polski i za te, i za te niekonstytucyjne decyzje po prostu one będą dokładnie sprecyzowane we wniosku, będzie musiał odpowiedzieć pan prezes Glapiński.
A nie ma obawy, że będzie interweniował Europejski Bank Centralny i na arenie międzynarodowej. To może mieć bardzo zły wpływ dla złotego.
Zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Na pewno, na pewno zły wpływ dla złotego miała kwestia niekompetencji profesora Glapińskiego i jest pytanie, co jest dla Narodowego Banku Polskiego gorsze, czy niekompetentny prezes, czy zawieszony prezes. I wydaje mi się, że to drugie jest lepsze.
To jeszcze, jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. W tym tygodniu mija sto dni rządu. Rządu, w którym P S L odgrywa bardzo ważną rolę. Jakby pan ocenił te trzy miesiące?
To były bardzo trudne trzy miesiące, dlatego że to, co najistotniejsze, wydaje mi się, że nie udało się Ministerstwu Sprawiedliwości odblokować zamurowanego systemu prawnego w Polsce, zawetowanego przez osiem lat reform Zbigniewa Ziobry. No, mówił o tym sam prezes Kaczyński w trakcie kampanii, chociażby w lecie przed wyborami parlamentarnymi, czy Mateusz Morawiecki, że ta reforma wymiaru sprawiedliwości się nie udała. No, te chociażby blokady w postaci dania większych uprawnień prokuratorowi krajowemu niż prokuratorowi generalnemu, który jest jego zwierzchnikiem, i to pan prezydent podpisuje, no dzisiaj sprawia, że wiele decyzji podejmowanych w tym obszarze wymiaru sprawiedliwości jest trudnych do zrealizowania i stąd minister Bodnar, profesor Bodnar musi szukać rozwiązań niekonwencjonalnych, ale jestem przekonany, że ostatecznie zgodnych z prawem i z konstytucyjnych i że po uchwałach pójdą także ustawy i będziemy mogli przywrócić najpierw ład prawny, a później inne rozwiązania. No, kwestia, kwestia pokłosia, panie redaktorze, tych protestów rolniczych, no to jest także kwestia właśnie niezrozumienia i niekompetencji pięciu ministrów rolnictwa w ciągu ośmiu lat w ministerstwie, gdzie, gdzie rzeczywiście oni nie wiedzieli, co podpisują, o czym decydują i co rolnikom zostawiają.
I my będziemy to obserwowali.
Otwarcie na Ukrainę nie stało się same. Ono stało się za przyzwoleniem polskiego rządu, a wicepremier Kowalczyk namawiał w szczytach cenowych: nie sprzedawajcie zboża i rzepaku, bo będą jeszcze droższe. Przecież wiadomo, że gdyby tylko za, po, poobserwował ostatni dziesięcioletni cykl koniunktury giełdowej, czy w Chicago, czy, czy, czy w Paryżu, to by wiedział.
I tak w programie pierwszym Polskiego Radia mówił poseł P S L u Trzeciej Drogi Marek Sawicki. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jedynka. Polskie Radio.